Hello wszystkim, witam ponownie na moim kanale Podróże z Tarotem. Dzisiaj mam dla Was kolejny rozkład. Będzie on dotyczył Waszych dróg życiowych. Jaka droga przede mną? Co Cię czeka? Jeśli masz jakiś problem związany z pracą, bo o tym będzie tutaj. W drugim rzędzie natomiast będzie o związku, o miłości. Jeśli coś Was trapi, chcielibyście posłuchać, to gorąco zapraszam. Nie będzie rezonowało z każdym, to już wszyscy wiecie. Jest to rozkład kolektywny, więc tylko do niektórych. A jeśli wysłuchacie, poproszę łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Natomiast będzie Was informowała o tym, kiedy wyruszyłam w podróż, kiedy już karty rozkładam w innych krajach. Dlatego gorąco zachęcam do tych subskrypcji. No i cóż, posłuchajmy, co tutaj nam się poukładało. Dwójka pentakli, koło fortuny, dwójka mieczy. No przede wszystkim to nie bój się płynąć z falami zmian. Mówię teraz o karierze, o pracy. Zmiany są potrzebne. W Twojej głowie roi się od różnych przemyśleń, jak poprawić Twoją sytuację finansową. Coś tam się nie tak zadziało, coś tam jest nie do końca jasne. Nie wiem, czy komuś pożyczyliście pieniądze, czy się Wam troszeczkę za dużo ich roztrwoniło. Ale dobrze byłoby, żebyś te swoje przemyślenia kierowała w stronę zmian i pomału wprowadzała je w życie. Ponieważ tu karta Koła Fortuny podpowiada, że przed Tobą jakieś korzyści, zyski, po prostu taka zmiana na lepsze. Jeśli zmienisz tą drogę w życiu zawodową, staniesz przed naprawdę fajniejszymi ofertami. Na pewno czekają Cię jakieś negocjacje, jakieś trudne decyzje jeszcze w międzyczasie, lecz nie poddawaj się. To może dotyczyć już jakichś tam decyzji i jakichś tam negocjacji w nowej pracy, a może to dotyczyć tego momentu, jak będziesz jej poszukiwać, tak? Że nie będzie tak łatwo od razu wszystko zmienić, że będą negocjacje, będą rozmowy, ale nie poddawaj się, bo przed Tobą jest karta gwiazdy. No, a to jest bardzo pomyślna gwiazda. Ona mówi przede wszystkim, abyś przez pryzmat jasnego umysłu dostrzegał swoje szanse. Musisz otworzyć głowę, żeby te szanse dostrzec.
Mimo że najpierw będzie ciężko na tej nowej drodze, tak jak powiedziałam, jest to jednak normalne, tak? Bo to też nie jest tak, że sobie z kwiatka na kwiatek przeskoczymy, wszystko będzie cudownie. Kiedy rozpoczynamy tą nową ścieżkę, to nie wszyscy nam od razu do stóp padają. Ale ta karta gwiazdy symbolizuje też dobre pomysły, więc jeśli tą głowę otworzysz, to te pomysły staną się jasne, będziesz szybko się piąć do góry, dlatego że będziesz miała sukcesy takie, no spełnienie marzeń związane z tą Twoją zmianą, z tą Twoją inną pracą, z tym Twoim zarabianiem pieniędzy. Tak jakbyś znalazła takie swoje miejsce na ziemi. Przed Tobą niezłe dochody, więc naprawdę doceń te swoje możliwości. One w Tobie są. Tak. Czeka Cię przede wszystkim, tutaj mamy kartę 10 denarów, czeka Cię przede wszystkim bezpieczeństwo finansowe, tak? Taka stabilizacja zawodowa. Przejdziesz swoje, ale naprawdę dopniesz tego celu i to dosyć szybko. I poprzez decyzję, przez podjęcie decyzji o tej zmianie pracy, czy też może podejścia do pracy obecnej, tak? Bo może jak zaczniesz tam w swojej pracy rozpychać się łokciami, na początku będzie ciężko, ale dojdziesz do tego, co chcesz, no jesteś w stanie znacznie poprawić swoją sytuację finansową. Po prostu dobrobyt. Tyle mówi ta gwiazda, karta gwiazdy. Będziesz cieszyć się wszystkim, co najlepsze, bo to strach zamyka nam perspektywy. My nie dostrzegamy ich wtedy. Uwierz w siebie, ruszaj do przodu. Strach ma wielkie oczy, to jest takie, wiesz, przysłowiowe. No ale niestety, tak samo jak ma wielkie oczy, to na tych wielkich oczach są potężne kurtyny, przez które nie jesteśmy dostrzec tych fantastycznych rzeczy, które no, są na naszych ścieżkach. Naprawdę są. Trzeba w to uwierzyć i ruszać do przodu, bo szkoda. Karty w pracy naprawdę rozłożyły się rewelacyjnie. Trzeba tylko chcieć. Natomiast jeśli chodzi o miłość, to tu też jakieś masz energie takie, pchają cię ku temu, by się zastanawiać, czy nad plusami tego związku, nad minusami tego związku. To może być spowodowane tą twoją niełatwą sytuacją finansową, tak? Bo no wiadomo, że kurczę, problemy się nawarstwiają, nie? Jak jedno męczy, to zaraz się drugie znajdzie, a jeszcze trzecie się znajdzie. Musisz popracować nad takimi granicami, które sama sobie budujesz poprzez negatywne myślenie, bo ono będzie ciągnęło kolejne aspekty twojego życia. Dlatego, że piątka mieczy mówi o tym, piątka mieczy mówi o tym, Że mało, że myślisz o pieniądzach, to jeszcze próbujesz walczyć o to, aby w domu było spokojnie, a być może w ogóle nie ma takiej potrzeby, tak? Wystarczyłoby może się uśmiechnąć, może troszeczkę się uspokoić, przestać dostrzegać tylko to, co czarne, a zobaczyć jeszcze ten blask, który w naszym życiu tak naprawdę zawsze jest. Tylko, no mówię, no chowamy się przed nim. Naprawdę należy się odblokować. Dlatego, że możecie popaść w jakiś zastój i wtedy będzie jeszcze gorzej z tego się wydostać, bo tak jak mówię, no tu już na związek wchodzi, za chwilę ze związku może się na zdrowie przerobić, a jeszcze nie daj Boże na jakiś przyjaciół i zaraz się zrobi cała afera, bo problemów zrobi się cała głowa. Karta wieży radzi, aby wybrać między znalezieniem w sobie siły do zmian albo pozostać w tym marazmie, w tej łasce, być takim zdanym na łaskę losu. To już może być bolesne, tak? Jak zostaniecie właśnie przy tym, co jesteście teraz. Szkoda byłoby. Jeśli natomiast uwierzysz w siebie, to wszystko, co złe, runie, rozwali się, jak za dotknięciem magicznej różdżki. W waszej relacji obudzą się takie wartości jak odpowiedzialność, poczucie obowiązku, chęć budowania partnerstwa w spokoju i wierności. Nie pozostaje więc nic innego, jak wejść na tą nową drogę, ponieważ mamy kartę słońca, tak jak tu mieliśmy gwiazdę, tak tu mamy słońce, czyli taka najbardziej przyjazna karta. A ona oznacza spełnienie w związku, radosne chwile, bezpieczeństwo, stabilizację, wszystko to, co najlepsze. Tak to już jest w życiu, tak, że tak jak mówiłam, w jednym aspekcie coś się sypie, to wchodzimy w nastrój takich lęków i obaw, a to za sobą ciągnie kolejne konsekwencje. Dlatego ja zachęcam do tej nowej drogi, bo mówię, tutaj ta gwiazda, tutaj to słońce, to... No kurczę, nie bójcie się, idźcie w to. Idźcie w to. Zróbcie sobie dzisiaj gorące kakao, posiedźcie, pomyślcie, najlepiej z odrobiną kurkumy. O tej porze roku kurkuma jest świetna. Zresztą zawsze jest świetna. Ale z kakałem dobrze smakuje. Usiądźcie sobie nawet same. Dla relaksu włączcie film, a potem pomyślcie, bo warto. Warto. Pamiętajcie, że jesteście mocnymi osobami. Walczcie o swoje, nikt za Was tego nie zrobi. Tylko Wy wiecie, co jest dla Was najlepsze i tylko Wy potraficie tak o siebie zadbać, jak nikt inny. Dziękuję za wysłuchanie tego krótkiego przekazu.
Poproszę o łapki w górę, o komentarze, o subskrypcję. Jeśli potrzebujecie wiedzieć coś więcej, robię też prywatne rozkłady. Pod filmikiem wszystko będzie opisane. Odpowiadam również na pytania. Także zapraszam. I na dzień dzisiejszy dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że się spodobało i widzimy się prawdopodobnie jutro. Przemiłego wieczorku. Do widzenia, dobranoc.